Na myśl Rockstar Games 99% z nas pomyśli o GTA V albo Red Dead Redemption. Ale czy to coś dziwnego? Rockstar sam przyzwyczaja do swoich najważniejszych franczyz. Na stronie pierwsze to newsy o dodatkach do GTA Online, a w Featured zobaczysz tylko te dwie wspomniane serie. No i w końcu ich największy produkt ma ujrzeć światło dzienne już niedługo. Od okresu największego piku serii GTA, który non-stop szybuje w górę od 2013 roku, Rockstar nie stworzył ani nie wydał żadnego pełnoprawnego tytułu, który wykraczałby poza te najpopularniejsze serie. Spośród pokaźnego i szerokiego portfolio wybiorę te tytuły naprawdę godne uwagi, ale również takie, które wówczas wzbudzały duże kontrowersje w konkretnych grupach społecznych. Oto zapomniane serie gier Rockstara. W 2000 roku spod szyldu grupy Rockstar Games wychodzi perełka dla fanów motoryzacji. Midnight Club postawiło na równą rywalizację z powoli przejmującym rynek Need for Speedem, ale konkurentów było oczywiście o wiele więcej. Gran Turismo, Test Drive, Driver czy Colin McRae. Tytuł Rockstara wyróżniał się jednak czymś unikatowym – otwartością świata. Midnight Club Street Racing pozwolił na nielegalne wyścigi sportowych aut w samym centrum, a przy tym na swobodną jazdę po mieście. Konkurencja stawiała na zamknięte tory i trasy, a Rockstar poszedł o krok dalej. Co zresztą spotkało się z ciepłym przyjęciem. Iście arcade'owe podejście, jazda uliczna oparta o trasy z wąskimi skrótami i fabuła oparta o koncept From Zero to Hero, od jazdy taksówką do zdobywania coraz lepszych fur i szacunku na ulicach, to brzmi jak NFS Most Wanted, co nie? No, to Rockstar zrobił to już 5 lat wcześniej. Pierwsza część zakorzeniła się w sercach fanów, to w 2003 roku nie mogło zabraknąć drugiej odsłony serii z większą ilością dostępnych miast, trybem multiplayer i motocyklami. 2 lata później część trzecia, oparta o współpracę z faktycznym magazynem motoryzacyjnym DUB, wprowadziła większy wachlarz pojazdów i to licencjonowany. Muscle cary, egzotyki itd. Ostatnia odsłona, która wyszła w 2008 roku, Midnight Club Los Angeles, to bezapelacyjnie najbardziej ambitna część serii. Do sandboxowego, otwartego świata usprawnieniem okazały się braki ekranów ładowania, cykl dnia i nocy, dynamiczna pogoda i większy realizm pojazdów. Rockstar mimo ogólnego sukcesu jednak zdecydował się przesunąć swoje priorytety. Odpowiedzialny za Midnight Club oddział Rockstar San Diego został oddelegowany do pracy nad Red Dead Redemption, które było sukcesorem Red Dead Revolver z 2004. Co by nie mówić, inwestycja w świat wyścigówek na pewno się opłaciła i jestem pewny, że Midnight Club przyczyniło się do tego, jak wyglądają dziś wyścigi w GTA Online. Ale nie tylko. Wraz z Midnight Club zadebiutowało Smuggler's Run. Wyobraźcie sobie, że byli tak pewni swojej pomysłowości odnośnie wyścigówek, że postanowili wydać dwie gry z tego samego gatunku tego samego dnia. Smuggler's Run jednak uraczył graczy pojazdami terenowymi i offroadem, również w otwartym świecie. I również pełne adrenaliny, bo nie były to jakieś tam wyścigi, tylko przemycanie nielegalnych ładunków i ucieczka przez CIA, w tym helikoptery i mnóstwo wozów policyjnych wokół. Rockstar nie bało się podejmować ryzykownych tematów, o czym zresztą przekonam was w późniejszej części. Takiej gry jak Smuggler's Run jeszcze nie było na rynku, a model jazdy oparty o dynamiczną fizykę, gdzie każdy ustęp, wybój i kamień dało się wyraźnie odczuć, bez wątpienia dawał mnóstwo frajdy. No i różnorodne środowisko, lasy, pustynie i zaśnieżone tereny. Druga część, jak to zwykle bywa, podkręciła skalę, większe mapy, tereny wojskowe, efekty pogodowe wpływające na przyczepność pojazdów, destrukcja otoczenia i bardziej agresywne CIA, których zasób zwiększył się o pancerne czołgi. Poza dwoma pierwszymi częściami pojawił się jeszcze port jedynki na GameCube'a i to w sumie tyle o tej serii. Trójka nigdy nie powstała i wątpię, żebyśmy jej uświadczyli, ale jakieś 7 lat temu chociaż dostaliśmy update do GTA Online o tym samym tytule. Wydaje mi się, że w Polsce nie był to jakiś mega popularny tytuł, ale kolejny możecie kojarzyć już znacznie lepiej. W latach 2001-2003 rynek ujrzał pierwszą odsłonę gry Max Payne. Na przestrzeni tylu lat, bo przyjęła się na tyle dobrze, by wypuścić ją na różnej maści platformy. Tytuł był dopieszczony i doceniony przede wszystkim za satysfakcjonującą walkę z użyciem bullet time'u, mechaniki, która wstrzymywała, a raczej spowalniała w czasie tytułowego bohatera i wszystkich wokół. A oprócz postaci to i lecące kule, w końcu bullet time. Kluczowe jest jednak to, że sterowanie nie było w tej mechanice problemem. Celowanie i reakcja odbywała się w czasie rzeczywistym. Do sukcesu podejrzewam, że przysłużyła się również premiera Matrixa 2 lata wcześniej. Może się wydawać, że to Matrix był wręcz inspiracją dla twórców Max Payne'a, no ale tak czy inaczej, myślę, że mogły się te produkty nawzajem napędzić. Wracając jednak do samej rozgrywki, ikoniczne były też berety, którymi strzelaliśmy do wrogów. Na tamte czasy to było mega kulerskie. Mówicie tak jeszcze? Żeby używać podwójnych pistoletów. No i Max Payne stał się oficjalnie serią po premierze dwójki w 2003 roku. Wrócił rzecz jasna tytułowy bohater, ale nie sam. Towarzyszyła mu Mona, która poza występowaniem w fabule była grywalna na kilku poziomach. Druga część oczywiście nie ustrzegła się usprawnień, najistotniejszą był system fizyki Havok oparty na ragdollach. Sprzedaż jednak nie była na tyle zadowalająca, w końcu studio odpowiedzialne za development Remedy wydało dwójkę zaledwie po 2 latach od pierwszej, a żeby szybko ludzie o Maxie nie zapomnieli, to kontynuacja pojawiła się bardzo szybko. Nie było też na tyle przełomowe co jedynka, która bullet time'em jednak zrobiła furorę. Miłosna historia głównego bohatera z Moną niestety nie wystarczyła, by pociągnąć tą produkcję. To też Rockstar postanowił przejąć całkowicie rozwój serii, już nie tylko jako wydawca. Owocem pracy okazała się trzecia część z premierą w 2013. Dostaliśmy wówczas odsłonę już nie w klimacie noir, a skąpanym w słońcu São Paulo. Strzelaniny okazały się bardziej brutalne i filmowe, do czego przyczynił się również zakorzeniony w serii Bullet Time. Niestety to wszystko nie spełniło oczekiwań wydawcy. Max Payne został od tamtego czasu schowany do szuflady. Niby są pogłoski o jakimś remake'u jedynki i dwójki w wykonaniu pierwotnych deweloperów, a więc Remedy, ale to się okaże, gdy może dostaniemy jakąś oficjalną informację. Natomiast wiem, jaka seria prawdopodobnie na pewno nie wróci. Jak wspomniałem, Rockstar wzbudził kilkukrotnie głośne kontrowersje wokół swoich gier I Manhunt był jedną z nich. Na początku lat 2000 gry komputerowe w ogóle miały ciężko, były kiepsko postrzegane, a Rockstar Manhuntem jeszcze dolał oliwy do ognia. Skradanka oparta o brutalne likwidacje, gdzie gracze mogli wcielić się w skazańca walczącego na śmierć i życie. Na dzisiejsze czasy nie brzmi to jakoś bardzo wyjątkowo, co nie? Na tamte czasy też nie było, bo mieliśmy już Hitmana, Metal Gear Solid czy Splinter Cella, ale Manhunt znacznie bardziej posunął granicę przemocy w grach wideo. Granicę akceptowalną społecznie. Ludzie się podzielili. Jedni doceniali, jak rozgrywka jest pociągająca, głównie przez naprawdę dopracowane i wymyślne animacje. Co jednak urażało innych, to jak te animacje wzbudzają niepokój i dyskomfort. Nie było tu mowy o moralnych wyborach, przemoc w grze była jedynym sposobem na przejście kolejnego etapu. W dodatku psychopatyczna, obleśna, wręcz fetyszyzowana. Media i politycy uznały oficjalnie Manhunt za grę gloryfikującą przemoc. Gazety to podłapały na tyle, że w 2004 roku doszukiwali się powiązania z grą, gdy doszło do morderstwa Stephena Packera. Doniesienia medialne twierdziły, że policja znalazła kopię gry w sypialni zabójcy i próbowali jakoś to połączyć. Jak kogoś bardziej to interesuje, to zostawiam linka w opisie. Rockstar też jakoś wybitnie nie sprzedał tego tytułu, choć mówimy wciąż o milionach kopii. No i dostaliśmy część drugą. Oj, ta produkcja miała dopiero wyboistą ścieżkę. Od samego startu w 2007 stała się jedną z najbardziej cenzurowanych właśnie gier w historii. Najwyższy możliwy rating ESRB, odmowy sprzedaży. Oznaczało to tylko tyle, że Rockstar musiał się ugiąć i dodać efekty wizualne zasłaniające te najbardziej makabryczne sceny. Co warte wspomnienia, to to, że Manhunt 2 opierał się na barwniejszej fabule. Bohatera osadzonego w zakładzie psychiatrycznym z halucynacjami, paranoją, zakrawające o klimat psychologicznego horroru. Ciekawostką jest też to, że wersja na Wii dosłownie pozwoliła wykorzystać kontroler ruchowy, by odwzorować gesty duszenia i dźgania oponentów. No w każdym razie, jak można się domyśleć, psychopatyczna seria już po dwójce została zagrzebana, razem z ówczesną reputacją gier wideo. Podejrzewam, że Rockstar nie chciał się dłużej męczyć ze skandalami, choć szanuję, że mimo już problemów z pierwowzorem, postanowili podkręcić atmosferę jeszcze bardziej. Na kontynuację nie ma co niestety liczyć, może na remake, ale wątpię. No ale Manhunty nie były jedynymi produkcjami wzbudzającymi afery w społeczeństwie. Bully, na pierwszy rzut oka nieco grzeczniejsza produkcja, w końcu szkolne klimaty dla dzieciaków, no nie do końca. Jimmy Hopkins, mało posłuszny gnojek, trafia do prestiżowej szkoły z internatem, która specjalizuje się z rozprawianiem właśnie z takimi jednostkami jak on. Resocjalizacja górą. Jako główny bohater musimy zyskać szacunek, pokazać, kto tu rządzi i poprawić swoją sytuację. Gra była naprawdę powiewem świeżości. Symulacja życia w szkole, chodzenie na lekcje oparte głównie na minigierkach, jakieś spóźnienia, szponcenie poza lekcjami i konkurowanie z różnymi grupami społecznymi. Zamiast strzelania przy pomocy broni dostaliśmy procę, a zamiast granatów petardy.
Szkoła faktycznie żyła, a Rockstar naprawdę skrupulatnie przygotował elementy rozgrywki. Jak to zbuntowany dzieciak, Jimmy często wchodzi w konflikty, a wygrana pojedynku skutkuje pogrążeniem tego przegranego, pakując jego głowę do śmietnika albo boleśnie kopiąc go w krocze. I przede wszystkim wystawienie go na pośmiewisko. No i cóż, Rockstar zyskał niechlubną sławę przy Manhuncie, więc i tutaj powstała burza. Bo jak to Bully może promować przemoc szkolną i symulować znęcanie się nad innymi? Jak powiedziałem wcześniej, gry wideo łatwo nie miały, więc co po niektórzy krytycy uważali, że gra wzbudza agresję wobec rówieśników. Zastosowano kilka cenzur w poszczególnych krajach i koniec końców pomysł Rockstara na rozgrywkę tym urwisem okazał się trafny i do tej pory dobrze wspominany. Studio przebąkiwało coś o kontynuacji, której akcja miała dziać się w okresie letnich wakacji, ale inne produkcje jak GTA 4 zyskały priorytet i została zapomniana przez Rockstar. Oficjalnie nie ustosunkowują się do próśb fanów o Bully 2. Z racji na początkowe spekulacje wrzucam ten tytuł do listy, tym bardziej, że sam darzę go sympatią. Co można zauważyć, Rockstar zawsze obierał unikatowe ścieżki, jeśli chodzi o projektowanie gier komputerowych i wydawanie ich. I tak jak w Grand Theft Auto stajemy po ciemnej stronie mocy, wiecie, gangi, kradzieże aut i pieniędzy, jakieś porachunki, to w LA Noire w końcu mogliśmy stać się stróżami prawa. Choć nie stricte policjantem, a detektywem pracującym dla tej jednostki państwowej. Pierwszy raz tak naprawdę, oprócz pełnego chaosu i nadmiaru akcji, dostaliśmy od Team Bondi i Rockstara powolną, narracyjną rozgrywkę opartą o prowadzenie śledztw, analizie dowodów i przesłuchiwaniu świadków, którzy niekiedy potrafili kłamać w żywe oczy. I tak jak w pierwszym Max Payne, tutaj fabuła również była inspirowana filmami noir. LA Noire okazało się bardzo trafnym pomysłem, który trafił w gusta graczy. W przeciągu pierwszego miesiąca sprzedali 4 miliony kopii. Mimo dosyć powtarzalnej rozgrywki opartej o przyjazd na miejsce zdarzenia, badanie go, zbieranie dowodów, przesłuchiwanie, zdarzały się pełne akcji, pościgi i strzelaniny. Do tego swobodna jazda, jakieś rozwiązywanie radiowych zgłoszeń i rozbudowane dialogi potrafiły serio wczuć się w rolę detektywa. Co interesujące, gra korzystała z technologii Motion Scan, która pozwoliła na wystarczająco realistyczne animacje twarzy postaci, by faktycznie próbować wyłapać kłamstwa podejrzanych. Niestety, ledwo kilka miesięcy po premierze, studio odpowiedzialne za stworzenie gry zostało zamknięte. W głównej mierze to przez anonimowe donosy pracowników na crunch i nadgodziny, skutkujące nawet do łącznie 120 godzin tygodniowo. Nadszarpnięta reputacja została jeszcze bardziej obdarta, gdy okazało się, że to właśnie Rockstar jako wydawca przejęło w znacznym stopniu kontrolę twórczą. Innymi słowy, to Rockstar decydował, jak tytuł finalnie wyglądał. Mieli przekształcić Team Bondi w oddział Rockstar Sydney, ale niestety słabe dogadywanie się między firmami doprowadziło do splajtowania tej pierwszej. Jeśli chodzi o to, jak rozwinęło się to IP, to nie bardzo. Choć w 2017 roku Rockstar pokazał, że interesuje się tytułem, Wydając projekt gry VR-owej o tym samym przedrostku, to więcej informacji o kontynuacji LA Noire nie dostaliśmy. Przez najbliższe lata wszystkie wspomniane gry tutaj odejdą tym bardziej w niepamięć, chowając się w cieniu Grand Theft Auto 6, największego i najbardziej kosztownego projektu gry wideo w historii. Tymczasem dzięki za obejrzenie, dziękuję wspierającym i do następnego.